W ostatnim czasie. To niespodzianka dla Was. Patrzymy do większa dla nas, z którym rozmawiał Piotr Krajewski z naszej redakcji.
Cześć, witajcie, godzina 20:05. Sieję pszenicę. Zimą na tym polu mieliśmy kozłek lekarski. No i kończymy jeszcze 3 razy w koło i do domu na kolację. Jest dosyć wilgotno, spadło 20 litrów wody dwie noce, przedwczoraj w nocy. Dzisiaj uprawialiśmy talerzówką, a ja nie zdążyłem w dzień zasiać. Nie wiem, czy coś będzie widać w tym świetle, ale mam nadzieję, że coś zobaczycie. Też wam się podobają te ujęcia z lusterka? Strasznie mokro, ale grabki ładnie zasypują tą pszenicę, także myślę, że wschody będą fajne. Także trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!